Hej dzieciaki, nasze przyrodnicze zagadki dobiegły końca. Świetnie poradziliście sobie ze zmaganiami. Bardzo dobrze odpowiadaliście na wszystkie zagadki Gonza. Jesteście rewelacyjnymi przyrodnikami. Myślę, że zaszczepiłam w nas, w was pasję do przygód, do poszukiwań. Zasłużyliście sobie na nagrodę. Wszystkich uczestników zapraszam po odbiór dyplomów małego przyrodnika. Przygotowałam Wam też małą niespodziankę. Są to żabki i jaszczurki. Te kamyki pochodzą z Bieszczad. Nazbierałam je dla Was nad Soliną i pomalowałam na różne kolorowe wzorki. Taką żabkę albo jaszczurkę będziecie mogli zabrać sobie do domu. Ale to nie koniec spotkań. Już w lipcu zapraszam na kolejny wakacyjny, tym razem przyrodniczo-geograficzny cykl. Zaglądajcie na Facebooka. Do zobaczenia. Pa!